Cześć, mam na imię Nikola. Zapraszam na mój vlog, czyli no, polsko-angielska rodzina. Ja jestem Polką mieszkającą w Wielkiej Brytanii 12 lat już. Tak ten czas leci szybko, Boże. A mój chłopak jest z Wielkiej Brytanii, więc no, pokażę Wam nasze życie. Zapraszam do oglądania.
One, two, three. Lily, come on, Lily. One. One, two, three. Come on. One, two. Jesteśmy w takim sklepie, co można wypróbować różne takie mydełka, ale jak żelki. Chcesz wypróbować, Lili?
Tak, no.
No dobra, to weź tego żelka.
For the bear. Oh no. Oj. It's a slippery.
Pierwszy filmik właśnie dodany, także zapraszam do subskrypcji oraz oddania mi like. Dzięki, pa!